Open Save Dialog. Wzbogaćmy nasz program o możliwość odczytu i zapisu plików. Dodaj do projektu obiekt typu Open File Dialog oraz obiekt typu Save File Dialog. Dwukrotnie kliknij w opcję Zapisz z grupy Plik. W pierwszej kolejności wywołamy gotowe okno dialogowe zapisu, dodane do projektu pod nazwą Save File Dialog jeden za pomocą jego metody ShowDialog. Zmień właściwości obiektu o nazwie SaveFileDialog jeden. We właściwościach default ext wpisz domyślne rozszerzenie dla pliku. Właściwość fileName zawiera nazwę pliku. Domyślnie wpisz plik. Właściwość filter pozwala na stworzenie listy typów zapisywanych plików. Format zapisu jest następujący. Najpierw podajemy nazwę typu pliku, później następujący symbol i po tym symbolu wpisujemy rozszerzenie. Następną nazwę typu pliku podajemy po takim samym symbolu. Ważne jest, aby przed nim i po nim nie używać spacji. Wróć do edycji kodu. Jak wiadomo, metoda ShowDialog w wyniku zwraca wartość typu DialogResult, zależną od wciśniętego przycisku. Nasz plik będzie zapisywany tylko w przypadku, gdy zostanie naciśnięty przycisk OK, więc posłużymy się instrukcją warunkową if. W definicji warunku podajemy pełny adres w przestrzeni nazw dla naszej wartości.
Jeśli w oknie dialogowym zapisu wciśnięto przycisk OK, zapiszemy plik za pomocą metody SaveFile. Nazwę pliku odczytamy z właściwości FileName naszego okna zapisu SaveFileDialog jeden. Uruchom program i wpisz przykładowy tekst. Zapisz tekst do pliku. Przystąpimy teraz do zapisu kodu dla opcji Otwórz z grupy Plik. Postępujemy podobnie jak w przypadku opcji zapisu do pliku, rozpoczynając od instrukcji warunkowej if, więc kopiujemy kod z funkcji zapisu do pliku. Jako okna wyboru pliku do odczytu użyjemy obiektu o nazwie OpenFileDialog jeden. Do wczytywania pliku tekstowego służy metoda LoadFile obiektu o nazwie pole tekstowe. Nazwę pliku do otwarcia pobierzemy również z obiektu o nazwie OpenFileDialog jeden. Uruchom program. Wczytaj wcześniej zapisany plik.